Witam w kolejnej części Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Na początku chciałem przeprosić za swój głos, ponieważ dopadła mnie choroba, także może być troszeczkę niewyraźnie. Jestem pociągający dzisiaj, także za wszystkie niedogodności przepraszam z góry. Ostatnio żeśmy zakończyli na dopasowaniu kalendarza, znaczeń kalendarza Majów. Także zaczynamy. Jedziemy po kolei. To jest to. Na razie wybieramy przypadkowe opisy, później będziemy układać w jedną całość. Następna strona. Co tu zostało? Takie coś jest tutaj? Nie ma. Tego też nie ma. To jest.
Zostały nam 3. I zostało nam jedna. Jest. Dobrze, zostało nam. Teraz poukładałem to w odpowiedniej kolejności. Tak, przeklęty być ten, który niepokoić boski świątynia, spotkać śmierć, powstały posąg, tylko wybrany okazać łaskę. No i zobaczymy, co z tego wyszło.
Cursed will be anyone who disturbs the sacred temple. They will meet their death by the risen statue. Only the chosen will have mercy.
Udało się.
It's not only a calendar, it's a curse. Zacharias Greystoke, a member of the club, was killed as the curse decreed. It's possible that the link between Zacharias and the curse is at the archaeological club. I'll need a search warrant.
Otrzyma pozwolenie na przeszukanie, aby zbadać klub. Dobra. Co my tu mamy? Tu jeszcze musimy wrócić do swojego archiwum. Jest. Co nam się udało zrobić? Co nie? Okej. Co my tu mamy? Biegający posąg. Sir Charles widział, jak posąg Tekuna Umana ucieka. Sir Charles nie widział biegnącego posągu, albo kłamie, albo biegnący posąg to ktoś inny. Może zostanie przy tym, jak widział, jak posąg ucieka. W sumie będzie później więcej dowodów, to będziemy widzieć.
We'll need to get a search warrant to investigate the club.
Tutaj. A, tu były te zwłoki. Wszystko przeszukane. Porozglądajmy się najpierw. Dobra.
Aren't you supposed to be investigating those cases of yours instead of bothering me?
Good day to you too, Inspector. I have a small favor to ask of you, a search warrant to investigate the murder at the club.
No, no, and no.
Worki pod oczami niewyspany. Tutaj. Czerwona plama krew, wino. Zobaczymy wino. Tabletki na ból głowy. Na kacu? Niezdrów. Damy na kacu. Czyści broń. Kobieca chusteczka. Co tu jeszcze jest? Ukończono portret. Lestrade jest wyczerpany. Nie spał dobrze tej nocy. Pił wino, a teraz boli go głowa. Czyścił broń, co sugeruje, że jest w dobrym humorze. Trzyma na pamiątkę perfumowaną chusteczkę jakiejś damy, pani Robin. Żona brytyjskiego radnego może mieć związek z obecnym stanem Lestrade'a.
Since I'm without the warrant, I should find something else to do. By the way, do you know if Sir Robin is currently in town?
I have no idea. And why on earth should you even think that I might know that?
Well, I believe I may have solved a case about, let's say, a salacious inspector.
No, it's not what you think. Nothing dishonourable happened. Go on then. Take your warrant.
So he refused to give you the search warrant?
Oh no, I've got it. I won't need you for a while now, Watson. I'll see you later.
Czyli można było załatwić
I'm curious to know how you obtained this warrant.
zezwolenie.
Czyli Sherlock Holmes sobie poradził.
At your service, Mr. Holmes.
Co my tu mamy? Przeszukaj lożę klubu. Może nam się przydać. Informacja. Kalendarz majowy jest pierwszą nagrodą w turnieju kularskim. Historia.
That's not the one I need.
O! Jest. Imperium Majów. Przepraszam. Imperium Majów, którego środek znajdował się na tropikalnych nizinach regionu znanego obecnie jako Gwatemala, osiągnęło szczyt potęgi i wpływu około VI wieku naszej ery. Majowie byli wybitni w dziedzinach rolnictwa, garncarstwa, pisma hieroglificznego, tworzenia kalendarzy oraz w matematyce i pozostawili po sobie zadziwiające dzieła architektury i sztuki symbolicznej. Na czele narodów prekolumbijskiej Gwatemali stali Kicze, znani również jako Majowie Kicze. Nazwa ludu oznacza wiele drzew i wzięła się z zalesionych wzgórz, które zamieszkiwali. Takun Uman był ostatnim władcą i królem Kicze, który walczył wraz ze swoimi armiami przeciwko hiszpańskim konkwistadorom w bitwie pod El Pinal, gdzie zginął od ciosu w pierś zadanego mieczem Don Pedro de Alvarado. Zgodnie z legendą, nawet po śmierci Tekun Uman nadal trzymał pieczę nad swoim ludem.
Here it is.
Dobrze, teraz możemy wrócić do klubu. Ponieważ nic nie pojawiło się nowego. No dobrze.
Poor Sir Charles. A crime at his club, it's a terrible thing.
Sir Charles, I have a search warrant. I would like to take a look inside the clubhouse.
I see. Here's the key, but I do protest. A murder at my club. What a disaster for our reputation.
I heard that Zacharias was killed by the statue's spear.
Why won't the police say anything? We have a right to know the truth.
Nie można z nim porozmawiać. Dobrze, wchodzimy do klubu. Nic nie widać okiem Sherlocka. Też nic nie ma. No dobrze.
Ah, Sir Charles was once a captain in the Guard. The 50th birthday of Lord Stevenson. Charles Yellingham has a large family.
Marzec 1881. Jubiler. Ness i synowie. Sir Charles Yellingham. Potwierdzamy odbiór pana przedmiotu 458 gramów czystego złota z częściowo złotego gwatemalskiego posągu. Zgadzamy się zakupić ten przedmiot. Wpłaty dokonamy w ciągu 48 godzin od otrzymania tego listu. Mimo iż transakcja jest całkowicie legalna, zapewniamy, iż zostanie ona między nami. 14 lat temu Sir Charles sprzedał duże fragmenty złotego posągu za całkiem sporą sumę. Co tu mamy jeszcze? Szanowny Sir Charles, informujemy, iż z powodzeniem przelaliśmy na konto klubu kolejną transzę. Jednakże okres spłaty został zmniejszony do jednego miesiąca, a suma kredytu do 1000 funtów ze względu na poprzednie zadłużenie. Jeśli życzy pan sobie sprawdzić konto, proszę skontaktować się bezpośrednio z dyrektorem banku, pan Black, księgowy dla banku Lloyds.
Co my tu mamy jeszcze? Na ręce pana Oliwiera, dyrektora firmy Królewskie Przyjęcia, by zorganizować ceremonię rozdania nagród z okazji najnowszego turnieju w naszym klubie kularskim. Kosztorys wymogów na kolację dla gości. 20 skrzyń szampana, kolacja na 40 osób zarezerwowana z restauracji, lokalny zespół muzyczny, by dostarczyć rozrywki, 30 aranżacji kwiatowych dla udekorowania stołów, kartki z zaproszeniem dla gości. Zdaję sobie sprawę z tego, iż będzie to kosztowne i proszę o karencję w kwestii zapłaty z góry. Dziękuję. Akurat teraz jest dużo czytania, jak katar męczy. Co tu mamy? Do Sir Charlesa Jellingham od Britney Lovelace, główna księgowa w banku Lloyds. Szanowny Sir Charles, z naszych danych wynika, iż pan ponownie spóźnił się pan, już po raz czwarty, w spłacie kredytu, jaki ma pan w naszym banku. Jakiekolwiek opóźnienie w zapłacie skutkuje karą w kwocie 7 funtów i 10 szylingów. Po zapoznaniu się z pana propozycją zgadzamy się na przejęcie części kolekcji klubu na spłatę kredytu poprzez sprzedaż na prywatnej aukcji. Wszystkie zebrane pieniądze zostaną wpłacone na pańskie konto kredytowe.
Interesting. It appears that the club is unable to pay its debts to the bank.
No proszę. Tu już wszystko. A nie, jeszcze coś? Poważnie? Jellingham, jak już mówiłem przy wszystkich, nie wolno ci oddać kalendarza. Chcę go zbadać. Musimy omówić tę sprawę przed ceremonią rozdania nagród. Ten drugi również został ostrzeżony. Zachariasz Greystoke. Sir Charles otrzymał telegram od Zachariasa odnośnie jego zamiaru odwiedzenia klubu przed ceremonią rozdania nagród.
A message to Sir Charles from Zacharias Greystoke, the victim.
Tutaj nic nie ma.
Zacharias Greystoke. I wonder who this man is. It's Sir Charles Yellingham, the director of the club. Guatemala, 1881. I don't think this is a bowls tournament. The photograph appears to have been faked or damaged. I'll take it.
Zmodyfikowana czy też zniszczona fotografia z klubu przedstawiająca ekspedycję do Gwatemali. Nie to? To. Co my tu mamy teraz? Dobrze. Wskazówki. To będzie na tyle na razie. Sir Charles miał czas i okazję przygotować się na wizytę swojej ofiary. O, to jest było? Nie. Tu.
These antiques look quite valuable. This piece has been cleanly and intentionally cut. It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala. Solid gold. It's worth a fortune. These trunks have just arrived. They're from Zacharias Greystoke's antique collection.
To już chyba... O!
This metal globe is very impressive.
Pierwszy. Co my tu mamy?
Some bits are missing. Some bits are missing. The late Mr. Roberts' collection. Interesting. The men who owned these collections are all dead. The late Mr. Sutherland's collection. The late Mr. Smith's collection. The late Mr. Blinkhorn's collection. The late Mr. Bromsby's collection.
Dobrze, gdzie teraz? Gdzie teraz? Może idziemy porozmawiać z tym oto panem?
Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mr. Greystoke was here at such a time.
That's correct. I have no idea. What's this supposed to mean?
Never mind.
Nie to.
You have a fine collection at your club, with one disturbing thing in common.
Oh, all the items are from our club members.
Wszystkie przedmioty pochodzą od członków klubu. Pozwolenie na przeszukanie, pośmiertny datek, klucz do drzwi klubu, fotografia z klubu, kalendarz mediów. Właśnie, to miał być wtedy złoty posąg, dobra. Trudno.
But only from deceased members, including Mr. Greystoke.
Ah, oh, yes. But it is a rule of the club that all our members undertake to donate their personal collections to us in the event of their death.
Pewnie będzie prowokować jakieś wskazówki za to, że popełniłem tam błąd przy wyborze. Długi klubu. Sir Charles chciał śmierci Greystoke'a by sprzedać jego kolekcję. Sir Charles mógłby sprzedać którąkolwiek z kolekcji w klubie. Tak. Dobrze.